Patrzcie, mam fajną maszynę Gumbo. Dla was, żebyście się bawili.
Dzięki, Alex, to dla mnie.
Nie, dla mnie.
Nie, moje.
Dla mnie.
Moje.
Dla mnie.
Moje!
Dla mnie.
Moje, moje, moje.
Jason, Sara, przestańcie, to dla was obojga.
Dla mnie.
Dla mnie!
Dla mnie.
Dla mnie!
Dla mnie!
A.
O, o.
O, o.
O nie, maszyna z gumą do żucia zepsuła się. Nie. No jak to?
Bardzo nam przykro, Alex.
Tak, powinniśmy być dla siebie mili i się podzielić.
Dobrze, że przeprosiłeś. Kupię wam nowy. Chodźmy.
Naprawdę? Okej.
Zaraz wracam.
Poczekajmy tutaj.
Dobra, jeszcze większa maszyna. Mam nadzieję, że się spodoba. Macie! Jeszcze większa. Fajna, nie?
Dzięki, Alex.
Dzięki, ale duża.
To prawda.
Podoba mi się, tym razem jest o wiele większa.
Teraz się podzielimy i ty możesz wziąć pierwsza.
Dobra. Mam różową. Hmm, proszę, Jason.
Dziękuję. Teraz wezmę jedną. Pyszne. Mm. Dobra, pogram w piłkę.
A ja popilnuję.
Gramy!
Wezmę jeszcze jedną.
O! O nie!
O nie.
Przepraszam, Saro, grałem w piłkę. Mój błąd, przepraszam.
Spokojnie, Jason, może Alex da nam nowe.
Świetny pomysł.
Patrzcie na tę machinę największą, jaką miałem.
Alex, Alex.
Zepsuła nam się maszyna do gum.
Zepsuła? Jak to?
Nie wiem.
Mieliśmy wypadek. O.
No wiecie co, skoro dobrze tak się dzielicie, to weźcie moją.
Naprawdę?
Ogromna.
Tak, weźmy po jednym. Sara, ty pierwsza.
Dziękuję, to biorę. Hmm, tylko jedna, a tyle w środku. O, mam pomysł.
Jaki masz pomysł? Saro, Saro, przestań, przestań, przestań. Nie, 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 nie. Nie, nie, tylko jedno. Więcej to złe dla zębów.
Ale jestem głodna.
Oddawaj, to moje, to moje, to moje, moje.
Oddaj. Moje.
Stój, nie, nie, a.
Oddaj. Jason. Jason.
Znowu.
Znowu?
Upsi, nie wiem, co teraz zrobić.
W porządku, Saro. Wszyscy popełniamy błędy.
Przepraszam.
Poprosimy Alexa o kolejną maszynkę.
Nie wiem, czy nam ją da.
Jeśli poprosimy grzecznie, na pewno nam da.
Chodźmy.
Obczajcie to, największa maszyna do gum do żucia, jaką mam! Ogromne gumy do żucia! Ha, zielony to mój ulubiony kolor!
Alex, Alex, Alex.
Tak?
Czy możemy prosić o jeszcze jedną maszynkę?
Ha? Dlaczego? Co się stało?
Potknąłem się, upadłem i zepsułem.
Nie mogę wam dać, skoro będziecie ciągle niszczyć.
Obiecuję, że oddam w idealnym stanie.
Tak, tym razem zachowamy ostrożność. Tym razem nie zepsujemy jej.
Solennie obiecujemy.
Hmm. Okej, no ufam wam.
Dziękuję.
Dziękuję.
Nie zniszczcie.
Dobra, chodźmy powoli. Raz, dwa, trzy.
Uważaj, bądź ostrożny.
Raz, dwa. Jestem policjant Jason.
A ja policjant Alex.
I chronimy ten automat z gumami do żucia.
To nasze gumy do żucia.
Nasze.
Hmm, hmm, hmm.
To niedozwolone.
Ej!
Ej, ej! Ej, wracaj!
Wracaj, wracaj.
Wracaj i podnieś skórkę od banana.
To niedozwolone, wracaj i podnoś. Już.
Już. Już, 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 już. A, a teraz wsadź do kosza. I nie rób tego więcej. Lepiej nie rób tego więcej.
Tak, nie rób tego więcej. Dobra robota, inspektorze Jason.
Dobra robota, inspektorze Alex.
Chcesz gumę?
Jasne.
O, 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 o nie. Łapmy, łapmy. Gdzie gumy? Mam parę. Wracam.
Gdzie gumy? Mam jakieś. Idę.
Hmm.
Czekaj, Jason.
Co? Gdzie nasz automat?
Zniknął. Ktoś zabrał.
Gdzie on jest?
Mam pomysł. Jason.
Helikopter?
Co? A.
Znajdziemy złodzieja. W drogę!
Ha, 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 ha. Lecimy, lecimy. Wow. Dawaj, dawaj, Jason. Mm. Mm. Mm.
No, no, no.
O nie.
Został.
Nasz helikopter. Co my teraz zrobimy?
Jeszcze jedna rzecz.
Co, Jason?
Pokażę ci.
Dawaj.
To.
O, czy to deska?
Tak jest.
Fajna. Pobawię się.
Tak. Nie, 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 nie możesz.
Spróbuję. Zgubiłem ją.
Gdzie jest?
Tędy. Ej! Ej, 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 ej. Jason za zamknął drzwi, co teraz?
Podejdziemy od tyłu i spróbujemy się wkraść.
Świetny pomysł, chodźmy, chodźmy.
No, no, no.
Dobra, Jason, ty prowadź.
Dobra, tędy.
Dobra, dobra.
Uwaga na kamery.
Dobra.
Kamera tam.
Kamera.
Dobra, jesteśmy bezpieczni.
A? Chodź. No dawaj, no.
Dawaj, dawaj.
Zjadłem za dużo pączków.
Tędy.
Co, co, co robimy?
Zadzwonimy dzwonkiem i odwrócimy uwagę sąsiada.
Dobry pomysł.
Na trzy, dwa, jeden.
Mm. Jason, boję się.
Jesteśmy oficerami, Alex.
Dobra.
Dobra, idziemy.
Za tobą. Hm.
Uwaga na okna. O, chodź, Alex, tędy.
Na pewno.
Tak, tak. Dobra, sprawdź, jest.
Chodź.
Dobra.
Wszystkie nasze rzeczy.
Tak, wiem, wiem, poczekaj, poczekaj. Gdzie?
Gdzie jest sąsiad? Gdzie?
Nie wiem.
Dobra, dobra, weźmy.
O, sąsiad!
Eee.
Aaaa! Aaa! No szybko, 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 szybko! W nogi!
Aaaa! Chwila, jesteśmy, jesteśmy policjantami!
Tak, idziesz do więzienia. Numer cztery. Do więzienia. O.
Zostajesz tutaj. Nie wolno zabierać rzeczy detektywów.
Zostajesz i zostaniesz na długo.
Jasne, zostajesz w więzieniu.
No, no,
Nie. Wynośmy się stąd, Jason.
Dobra, Alex, chodźmy stąd.
Chodźmy. Masz za swoje.